Sukces gimnastyczek zabrzańskich. Drużynowe Mistrzostwa Polski odbyły się w Olsztynie 6 listopada. 6 drużyn startowało. Pięknie dziewczyny wystartowały, 5 dziewcząt, z czego 2 trenują w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich Polskiego Związku Gimnastycznego. Oczywiście na terenie naszej sali gimnastycznej są gimnastyczkami trenującymi w klubie sportowym Iskra Zabrze, naszymi uczennicami Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Olsztynie. Na 6 drużyn zdobyły złoty medal, zdeklasowały Kraków, Katowice, więc jest to dla nas ogromny sukces.
Na tamten moment, gdy dowiedziałyśmy, że mamy pierwsze miejsce, jeszcze nie byliśmy do końca pewne, czy to prawda, bo jeszcze był jeden rzut, ale gdy dowiedziałyśmy się już po tym rzucie drugim, że jakby zajęłyśmy pierwsze miejsce, byliśmy jakby bardzo zdziwione i podekscytowane i byliśmy jakby wdzięczne trenerom i jakby za tą pracę na sali i czas.
No też przez chwilę nie dowierzałyśmy najpierw. Musiało troszeczkę emocje spłynąć i wtedy się bardziej tak zrozumiałyśmy, że jednak byliśmy najlepsze na całą Polskę.
Sukcesy młodych gimnastyczek napawają dumą. No jest to złoty medal Mistrzostw Polski. W tak młodym wieku osiągać te szczyty sportowe jest to dla miasta wyróżnienie, że funkcjonuje w Zabrzu taki klub sportowy jak Iskra Zabrze, gwarantując profesjonalne przygotowanie. I tutaj młode zawodniczki wraz z sztabem trenerek, trenerów wykonują naprawdę ciężką pracę, żeby mogło dojść do takich sukcesów jak to Mistrzostwo Polski.
Jest to ogromne wyróżnienie, biorąc pod uwagę fakt, że jest to pierwsze Mistrzostwo Polski w tej kategorii wiekowej od bardzo dawnego czasu, więc nasze iskierki bardzo ładnie się zaprezentowały na arenie polskiej i chcemy, aby te sukcesy były w dalszym ciągu kontynuowane.
Ważna jest rywalizacja, ale też dogadywanie się z koleżankami i jakby dążenie do celów razem.
No, wspieranie się jest bardzo ważne. Miło się robi i łatwiej jakoś się przechodzi jakieś takie trudniejsze momenty na treningach. Coś, koleżanki pomogą, coś tam i jest lepiej.
Spędzamy z tymi naszymi zawodniczkami bardzo dużo czasu w ciągu dnia. Widzimy, ile serca i pracy wkładają w to, co robią. No wiadomo, jest to sport, nie zawsze wychodzi, ale to tak jak mówię, staramy się zawsze umożliwić tym naszym zawodniczkom zdobywanie jak najwyższych miejsc. Wiemy, ile w pracy w to wkładają, więc chcemy, aby na tych zawodach, które zdarzają się, no niewątpliwie za rzadko, biorąc pod uwagę naszą dyscyplinę, żeby pokazały wszystko to, co potrafią.
Jest to ciężki sport, ponieważ jakby są 4 przyrządy i na każdym przyrządzie na poręczach pracują ręce najbardziej, na równoważni trzeba być skupionym, myśleć o tych 10 centymetrach. Na ćwiczeniach wolnych trzeba być sprężonym, żeby nic sobie nie zrobić. Trzeba też tańczyć, akrobatykę wykonywać.
Fajnie by było zdobyć jakieś kolejne miejsca na tych pucharach i mistrzostwach Polski. Takie są cele, myślę, że wszystkich nas.